szóstego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w siedzibie Zarządu Morskiego Portu Gdynia S A podpisano uroczyście umowę na przebudowę Nabrzeża Szwedzkiego między Portem Gdynia S A a firmą DORACO.
Witam wszystkich na uroczystości podpisania umowy na bardzo ważną inwestycję w porcie gdyńskim. Mówiliśmy o tej inwestycji przy poprzedniej okazji, kiedy podpisywaliśmy umowę z Mostostalem na wybudowę magazynu paszowego. Umowa, jaką za chwilę podpiszemy, precyzuje, że Szwedzkie będzie zakończone w miesiącu czerwcu dwa tysiące piętnastego roku.
Przebudowa będzie polegała przede wszystkim na pogłębieniu tego toru i dopasowaniu nabrzeża dla większych zanurzeń. To jest główny cel tej inwestycji. Oczywiście inwestycja jest olbrzymia. Koniec inwestycji przewidywany jest dzisiaj, formalnie mówimy czerwiec dwa tysiące piętnastego. Tak też się to pewnie musi skończyć ze względu na to, że projekt korzysta z środków unijnych, które trzeba rozliczyć.
Jak przy każdej tego typu trudnej przebudowie mogą pojawić się problemy techniczne. Jednakże prezes terminala masowego uspokaja, że terminal będzie w tym czasie pracował zupełnie normalnie.
Otóż nie możemy sobie pozwolić na zmianę ilości ładunków. Musimy wykonać plan założony sobie na ten rok dwa tysiące trzynasty, no i oczywiście na dwa tysiące czternasty. To zwiększy częściowo nasze koszty ze względu na to, że tracimy jedno stanowisko przeładunkowe i część ładunków trzeba będzie przewozić w dalsze strefy przeładunkowe transportem samochodowym czy kolejowym ewentualnie, po to, żeby nie stracić klientów i żeby nie stracić ładunków, które no, zaplanowaliśmy i na które mamy podpisane umowy i kontrakty wieloletnie.
Tutaj jeśli mówimy o problemach technicznych, mówimy głównie chyba o logistyce, dlatego że technicznie jest to normalny projekt hydrotechniczny. To jest normalnie dobrze zaprojektowane nabrzeże, zresztą projektowała to bardzo dobra firma projektowa. Natomiast logistycznie, ponieważ będziemy pod ruchem, musimy dopasować się do wymogów terminala masowego i, i to jest jakieś utrudnienie, tak, logistyczne, żeby pogodzić i operatora, a jednocześnie w tak stosunkowo krótkim czasie zrobić, no jednak dużej części robót jest robione także w wodzie, z wody, więc tutaj musimy i warunki pogodowe brać pod uwagę, więc to jest jakiś problem, głównie logistyka tego kontraktu. Nie tyle hydrotechnika, nie tyle techniczne kwestie projektowe, ile właśnie kwestie logistyczne.
Po przebudowie będziemy mieli dwa głębokowodne stanowiska, czyli jedno do piętnastu metrów docelowo, piętnaście metrów zanurzenia, gdzie można będzie przyjąć duże statki typu Capesize w granicach sto trzydzieści tysięcy ton. O, i ono, on będzie obsłużony na jednym nabrzeżu. Na dzień dzisiejszy, ponieważ jest e, tych statków Znaczna ilość. Musimy najpierw odładować statek, odlichtować statek na nabrzeżu holenderskim i przeholowujemy na szwedzkie, bo tam jest płycej i kończymy go. Po to, żeby na holenderskie ustawić następny statek, o duży statek, na przykład Panamax, w celu rozładunku ładunku. Docelowo będziemy mogli robić to na dwóch nabrzeżach, dwa statki jednocześnie, co potani koszty eksploatacji zarówno terminalu, jak i potani obsługę ładunków dla naszych klientów.
A myśmy zapowiadali, że będzie to rok dużych inwestycji. Chcemy wykorzystać ten moment właśnie do, do, do inwestowania. Plany inwestycyjne mamy bardzo, bardzo bogate i realizujemy je bardzo konsekwentnie.